Hej, dzisiaj zrobimy test na żywo jajeczka do mycia pędzli Brushegg. Ostatnio Wam pokazywałam, że kupiłam go w drogerii Ekobieca, dlatego dzisiaj jest świetna okazja, aby sprawdzić, czy to jajeczko naprawdę działa i czy czyści nasze pędzle. Ja jajeczko mam w wersji miętowej, natomiast jest też wersja różowa. Jajeczko wykonane jest z silikonu. Tutaj znajduje się wypustka na nasze paluszki, żeby oczywiście jajeczko nam nie spadało. Jest świetne, trzyma się, nie spada. Na jajeczku mamy wypustki podłużne, które służą do mycia pędzli dużych oraz te mniejsze, które służą do mycia pędzli małych. Oczywiście ze sobą mam pędzle, jest ich trochę, na pewno są brudne, więc jest najlepsza okazja, aby sprawdzić, czy to jajeczko naprawdę działa. Kochani, znajdujemy się w łazience. Na dwa palce zakładam jajeczko. Możecie zobaczyć, trzyma się bardzo dobrze. Tutaj mamy pędzel do różu, są to pędzle z hakuro, właściwie wszystkie jakie mam są tej marki. Jak widzicie, używam go właśnie do różu w kremie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Do tego mam jeszcze mydełko, żeby namydlić. Jest to mydełko wegańskie, zielone. Przed używaniem gąbeczki pędzle myłam w ręce, właśnie za pomocą mydła, więc przystępujemy i zobaczymy, jakie będą efekty. Jak możecie zobaczyć, nasz pędzel jest już czysty. Jajeczko jest bardzo fajne, dlatego że jest malutkie i jak możecie zobaczyć, nie mamy wybrudzonej całej umywalki. Jest to bardzo przydatne, bardzo fajnie się myje pędzel, szybko się domywa. Na pewno tutaj muszę wspomnieć o tym, że jeżeli chodzi o mycie ręką, a mycie za pomocą jajeczka, odbywa się to o wiele szybciej w metodzie, którą Wam właśnie pokazuję.
Umyliśmy już duży pędzel, dlatego teraz pokażę Wam, jak to jest z pędzlem małym. Weźmiemy tutaj również pędzel z hakuro i to jest H79. Jak widzicie, jest to taki mały, nieduży pędzelek z jasnym włosiem. Zobaczymy, jak sobie jajeczko i górna jego część poradzą sobie z takimi zabrudzeniami. Jak możecie zobaczyć, parę chwil i pędzel jest czysty. Jest według mnie rewelacyjny gadżet za niewielkie pieniądze, ale naprawdę się sprawdza i serdecznie Wam polecam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pędzle do mycia kolejnych pędzli. Na razie trzymajcie się. Hej!